Witam Was bardzo serdecznie w drugi dzień pielgrzymki. Wczoraj rozpoczęliśmy od spotkania z Adamem i Ewą, mężczyzną i kobietą, którzy wadzą się z Bogiem. Dziś przyjrzymy się kolejnemu małżeństwu. Na początku jeszcze nie małżeństwu, Dawid i Batszeba. Dawid wysyła na najcięższą strefę walk Uriasza Hitytę po to, aby go zabić i posiąść za małżonkę jego żonę, Batszebę. Dawid, który jest przez Boga wybranym, namaszczonym pośrodku swoich braci, którego Bóg wyprowadził od pasienia owiec, teraz zostaje królem i grzeszy. Grzeszy przez nieformalny związek z Batszebą, kiedy jej mąż jest na wojnie. Co jest powodem tego, że Dawid grzeszy? Lenistwo. Lenistwo, które doprowadza Dawida do tego, że spogląda na Batszebę, a potem się z nią przesypia. Z tego małżeństwa, tego związku rodzi się dziecko, które zostaje przez Boga zabrane do nieba. Patrzymy na to, co Bóg robi z Dawidem i Batszebą i zastanawiamy się troszeczkę, gdzie jest sens działania Boga. Bo oto daje potomstwo i je odbiera. Bóg zabiera pierwszego syna Dawida i Batszeby do nieba po to, aby uchronić go od wścibskich języków. Przynajmniej tak mówią komentarze. Dawid pości, ale Bóg nie wysłuchuje jego modlitwy. Otrzymuje w zamian drugiego syna, Salomona, który jest jednym z największych królów Izraela. Dawid, zanim przyznaje się do swojego grzechu publicznie, musi zainterweniować prorok Natan. Opowiada mu słynną przypowieść o owieczce, którą zabija możnowładca. A potem, kiedy Dawid, wychodzą na jaw czyny Dawida ujawnione przez proroka, prorok mówi do Dawida w następujący sposób. Tak mówi Pan Bóg Izraela. Ja namaściłem cię na króla nad Izraelem. Ja uwolniłem cię z rąk Saula. Dałem ci dom twojego pana, a żony twego pana na twoje łono. Oddałem ci dom Izraela i Judy. A gdyby i tego było za mało, dodałbym ci coś więcej. Czemu zlekceważyłeś słowo Pana, popełniając to, co złe w jego oczach? Zabiłeś mieczem Hitytę Uriasza i jego żonę wziąłeś sobie za małżonkę. Zamordowałeś go mieczem Ammonitów. Dlatego właśnie miecz nie oddali się od twojego domu na wieki. Albowiem mnie zlekceważyłeś, a żonę Uriasza Hityty wziąłeś sobie za małżonkę.
Bóg przedstawia Dawidowi to, jak będzie wyglądała jego pomsta za jego grzech. Aczkolwiek Dawid uczy nas i doprowadza nas do spotkania z miłosierdziem Boga. Most, który widzieliście, który jest przerwany, to relacja Bóg-człowiek, która zostaje przerwana. Ale Bóg przychodzi do każdej i każdego z nas z ożywczym strumieniem, ze strumieniem chrztu i przebaczenia. Jeśli nie będziemy umieli tego zdroju przyjąć, jeśli nie będziemy umieli przyjąć Bożego przebaczenia, wtedy nie odbudujemy zaufania do Boga, o czym będziemy mówili jutro. Dawid uczy nas tego, że musimy przed Bogiem wyznać nasz grzech. Wyznać grzech przed samymi sobą i przed innymi, po to, aby prawda była lekarstwem na nasze słabości. Grzech jest owym przerwanym mostem, ale przyznanie się i prawda jest początkiem drogi uleczenia. Choć Bóg daje nam na pierwszy rzut oka wyrzuty sumienia, daje nam to, że boimy się Jego reakcji. Boimy się tego, jak zareagują ludzie. To kiedy prawda wyjdzie na jaw, kiedy prawda przeniknie nas, czyli Chrystus de facto, wtedy stajemy się na nowo mocni. Dawid, który potem chlubi się tym, że Bóg mu przebaczył. Dawid, który przyjmuje zdrój przebaczenia. Paweł, który przyjmuje zdrój przebaczenia od Boga. Piotr, który przyjmuje zdrój przebaczenia od Boga, choć wyparł się go na drodze krzyżowej. Jutro bardzo ważny dzień. Dzień, w którym będziemy mogli wyznać Bogu nasze grzechy. Doprowadzić z powrotem naszą relację z Bogiem do relacji zaufania. Ale tylko od nas zależy, czy wyznamy przed Bogiem dobrowolnie nasze grzechy. To, co będzie nas, to, co nas trapi, to, co nas gryzie wewnętrznie. A On, mimo przerwanego mostu, przyjdzie do nas ze zdrojem przebaczenia. Tego i sobie, i wam życzę, abyśmy jutro do Pana Boga na powrót przyszli i wykąpali się w ożywczym zdroju miłosierdzia Bożego.